Ta chwila prędzej czy później musiała nastąpić. Koniec pierwszego sezonu Masagratorów. Teraz mam. To spojrzę, jak odbiorę są później. Czyli są najpierw książki, potem filmy.
O, jaką ma piękną grzywkę. Nagrywanie Masagratorów to dla nas wielkie wyzwanie, szczególnie jeżeli chodzi o pierwsze odcinki, które były katastrofą.
Ale wiesz co, w pamięć mi zapadła jedna rzecz, jedna seria gier. 1900, 400 coś tam. Leciałeś samolotem?
1900, 400 czego? No 40. Już wszystkie kombinacje powiedzieli.
Nie, uwierz mi. Numer powinienem wyjąć.
Nie, bądź luzakiem.
Tak?
<laughs> Nie, będzie słuchać to na skanie.
Gotów?
Zaczynamy.
Musi włączoną
Mogło być coś włączone, bo nie widać programu.
Niewiele osób wie, ale te początkowe 30-sekundowe filmiki kręciliśmy po kilka, a nawet kilkanaście godzin. Już nagrywam.
Spieprzajcie stąd.
To się nie udało! To się nie udało, się śmiałem. Za długo! Poszli?
Wszyscy poszli.
No nie, no i się rozjechało.
<laughs> Nie, to będzie strasznie, to będzie tak.
Dobra.
Nikt już nie obejrzy dalej tej recenzji.
A to jest na końcu!
A co będzie teraz?
No teraz zróbmy to normalnie z instrumentami. A to będzie taki ekstra content, nie? <laughs> Nie, to będzie jedno, tak?
Nie wiem, już teraz to się boję w ogóle.
Dobra. Jeśli zaś chodzi o gry z zombiakami, mamy tytuły na PC-ta.
Dlaczego ja mam mówić to, co ty trzymasz? Ja tego nie rozumiem.
No właśnie o to chodzi!
<laughs> Nie, dobra, niech będzie.
A ty wiesz, co chcesz powiedzieć?
Nie.
To jedziemy. Dobra.
Co będzie słychać to?
Słychać będzie, no. Ale nie, nie będzie tak źle. Dobra.
Dobra. Jedziemy? Gotowy? Na głupotę. Teraz pozostaje pytanie, czy Assassin's Creed nie...
Nie wiem, czekaj, bo spaliłem. <laughs> Nie.
Bo ja jeszcze nie, bo ja nie wiem, co zapomniałem, co miałem powiedzieć, dobra.
No dobra, wiem, no.
A teraz pozostaje pytanie, czy Assassin's Creed Bloodlines zrobiło na nasz...
Trzeba będzie tam nagrać dźwięk gdzie.
Dobra. Teraz pozostaje pytanie, czy gra Assassin's Creed Bloodlines zrobiła na nasz... To jest za trudny wyraz na nas, na masagratora. Jedziemy.
Gotów?
No ej, no nie śmiejcie się, bo
Zaczynamy. No proszę was, no.
was bardziej słychać niż nas.
To nie są miodowe lata.
No dobra.
Już nam brakuje miodowych lat. Dobra, ja się widzimy na pierwszym pytaniu.
Bo wiesz, teraz będzie widać wszystkie nasze błędy na tej kamerze, nie? Na tamtej zostawiliśmy pole do wyobraźni.
Tam piksele nas.
Tym odcinkiem kończymy pierwszy sezon Masagratorów. Chcielibyśmy przede wszystkim podziękować PSP Poland, które objęło nas swoim patronatem.
Niedługo my będziemy tak popularni, że to wy, chłopaki, będziecie działać pod naszym. Oprócz tego dziękujemy też wszystkim tym, którzy nas oglądali. Naprawdę dzięki za komentarze, za... Dobra, dzięki.
Za komentarze, za oceny, za wyświetlenia. Dzięki tym, co nam gry pożyczali. I tym machaniem...
To nie może tak zostać.
Chodź, <laughs> tym machaniem kończymy.
O.
Że dziękujemy również wszystkim... No, wtrąciła się. Dziękujemy również... No. <laughs>
Jeszcze tak naprawdę powinniśmy powiedzieć o jednej rzeczy.
O, czekaj.
Powinniśmy powiedzieć o tym, a nawet o więcej niż jednej rzeczy. Powinniśmy o tym powiedzieć, że będzie kolejny sezon.
Tak, wiem, to chciałem być na końcu, nie?
Powinniśmy powiedzieć też o tym, że będą zmiany i żeby też zaglądali, żeby na bieżąco śledzili to, co się będzie działo.
No to zaraz trzeba to wkleić.
No dobra.
A... Dziękuję.
<laughs> To też powinno być.
<laughs> Akcja nie była.
Akcja.
Dziękuję również wszystkim widzom, którzy śledzili nasz kanał na YouTubie, wpadali na bloga. A tymczasem co? Kończymy pierwszy sezon i spadamy na zasłużone wakacje.
Tak, i widzimy się w drugim sezonie. Przy czym pamiętajcie o tym, żeby wchodzić na naszą stronę od czasu do czasu, sporo zmian. Nawet jeżeli nie będzie na filmik.
Sezon nowy w sierpniu. Czy we wrześniu? Sierpniu.